Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam nasze zakupy w Grecji oraz produkty, na których bazowała nasza keto dieta.
Przyjechaliśmy właśnie do Lidla na zakupy i pokażemy Wam, co można kupić, będąc na diecie ketogenicznej. Mają taką oliwę z oliwek w pięciolitrowych beczułkach. A na razie idziemy na warzywa. Pieczarki zero przecinek siedemdziesiąt pięć euro. Sałata jeden dziewiętnaście. To ja się wypatrzyła taką perełkę. Nigdzie nie mogliśmy znaleźć żadnego tłuszczu do smażenia oprócz oliwy z oliwek czy masła. A tutaj tłuszcz z owcy chyba. Makro. Bardzo dobre. dziewięćdziesiąt dziewięć tłuszczu, w tym pięćdziesiąt osiem nasycony chyba z tego co rozumiem. Ser halloumi smażony albo grillowany, to super. Jeszcze mamy na jutro, także na razie nie bierzemy. Ale, ale polecamy. No i sery feta, to naprawdę bardzo duży wybór.
Wybór mięs jest bardzo podobny jak w Polsce. Niestety nie uświadczyliśmy żadnych angielskich napisów, ale na każdym pudełku są obrazki pomocnicze, więc bardzo łatwo można się samemu domyślić, co za produkt mieści się w opakowaniu.
Dzisiaj bierzemy wołowinę. Zrobimy sobie taki gulasz. Paprykę zieloną do gulaszu bierzemy. Cyk. Jedziemy dalej. Znaleźliśmy też mąkę migdałową. Nie wiem, która to cena, ale to chyba. Wypróbujemy ją do, do naleśników. Zakupy w Lidlu zrobione, jedziemy jeszcze do drugiego sklepu. To drugi sklep, Diellas, nie wiem jak to się mówi. Zobaczymy, co tutaj mają.
Wybór serów jest naprawdę imponujący, ale nas zachwyciła feta, którą zajadaliśmy się codziennie. Jeśli chodzi o warzywa i owoce, to nie szaleliśmy zbytnio. Nasze wybory były praktycznie takie same jak w Polsce, więc bazowaliśmy na papryce, cukinii, pieczarkach, pomidorach i całej masie warzyw liściastych.
W drugim sklepie było również dostępne mięso na wagę.
Jajka trzy dziewięćdziesiąt osiem za trzydzieści sztuk. Trochę drożej niż w Polsce, ale, ale trzeba jeść jajeczka. Owoców morza mają tu naprawdę duży wybór. Co sobie wymarzysz? Krewetki, kalmary czy inne ośmiornice.
Przed wyjazdem do Grecji trochę obawialiśmy się, czy uda nam się pogodzić nasze, naszą nową, wymagającą dietę z rzeczywistością, ale już po pierwszej wizycie w Lidlu wiedzieliśmy, że jesteśmy całkowicie bezpieczni.
Za nasze zakupy zazwyczaj płaciliśmy kartą Revolut, którą bardzo polecamy, szczególnie za granicą.
Teraz pokażemy Wam, jakich produktów używamy na ketozie, będąc na wyjeździe. Wzięliśmy sobie pokój z aneksem kuchennym, więc mamy możliwość sami sobie gotować. To są właśnie produkty pieczarki, które bardzo fajnie wchłaniają tłuszcz, serek mascarpone, tutaj taki smalec miejscowy, wydaje nam się, że owczy, oliwki oczywiście, świetny, świetny dodatek do posiłku, mało węglowodanów, majonez, serki owcze, nie wiemy jaki tutaj serek owczy i halloumi, masełko, kiełbaski do jajeczek, pomidory, kiełbaska wołowa, ale nie mamy pojęcia jak się nazywa, ser feta, wołowinka, miks kapusty z marchewką, papryka, lepiej zielona niż czerwona, ma mniej węglowodanów, sałata.
Owcze. Halloumi.
Dodatek nasz ulubiony, który pokochaliśmy w Tajlandii, czyli
Turbo mielona chili. Mm, co to jeszcze?
awokado, cukinka i
Mąka migdałowa. Ja tu jeszcze sobie chrupię pestki z, ze słonecznika. No oczywiście jeszcze tutaj mamy e, jajka, szpinak, cebula, to się nie zmieściło. O, taka kuchenka. A jeszcze mamy krewetki, kalmary w zamrażarce.